Tak one się kręcą? Mhm. Aha, to one się tak kręcą tutaj. Wokół ciebie tak się kręcą. Właściwie to w tą stronę. W tą stronę się kręcą. Pomarańczowa też się kręci. No nie do końca wokół szyi. Tutaj tak. Wokół ciebie się tak kręci. Różowa. Różowa to jest kolor idealnej, takiej bardzo idealnej miłości. Realistycznej takiej. Czerwoną to mamy chyba za ciemno na nasze potrzeby. <laughs> Zakładasz je? Oli, spójrz się. No nie do końca to na szyję. Na szyi to właściwie powinna być ta tutaj, ta niebieska. Jasno niebieska tylko. Tylko jasno niebieska, o tak tu. Pokaż. Tak, czakra gardła. Tak sobie ona krąży tu, tu. Brązowa? Brązowa tutaj jest. Na nóżkach. Brązowa na nóżkach. No ty wolisz tu założyć? Hmm. Jak krawat. Orange. Marron. Bleu.